Pan minister Antoni Macierewicz.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. Spotykamy się w przeddzień 104. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości, 123 lata po rozbiorach. Przez 123 lata Polacy walczyli o niepodległość. Polacy odbudowywali swoją gospodarkę, Polacy walczyli o utrzymanie swoich rodzin, Polacy walczyli o utrzymanie swojej tożsamości religijnej, narodowej, duchowej, politycznej, gospodarczej, ale ta walka była bardzo długo mało skuteczna. Ale ta walka, chociaż kolejne powstania dawały, wydawało się, szansę na odzyskanie niepodległości, kończyły się najczęściej klęską, utrzymywały naszą świadomość narodową, podtrzymywały naszą wolę walki o niepodległość, ale niestety niepodległości nie odzyskiwały. I dopiero klęska obu wielkich państw, które były źródłem zniszczenia Polski, klęska Niemiec i klęska Rosji, w 1918 roku otworzyła drogę do odzyskania niepodległości. Oczywiście warto pamiętać o wielkiej pracy formacji niepodległościowych, formacji, na której czele stał Józef Piłsudski i formacji największej w Polsce, na czele której stał Roman Dmowski. To te formacje ukształtowały dążenia niepodległościowe i ukształtowały struktury niepodległościowe. No przede wszystkim armię. To armia była w tamtym czasie najważniejszym narzędziem, które pozwoliło nie tylko odzyskać niepodległość, ale także odzyskać strukturę budowy państwa, które przecież było kwestionowane przez zaborców. Warto przypomnieć o wielkiej, wspaniałej armii generała Hallera, Armii Błękitnej, armii, która powstała dzięki Polakom z Kanady, Polakom ze Stanów Zjednoczonych, emigrantom, którzy zdecydowali się działać na rzecz niepodległości. To oni, blisko 30 tysięcy Polaków ze Stanów Zjednoczonych i z Kanady pojechało do Francji, żeby budować niepodległą armię. Ta armia ostatecznie ukształtowała się w 100 tysięcy żołnierzy dysponujących 100 czołgami, dysponujących samolotami, dysponujących najnowocześniejszym uzbrojeniem.
Odegrała ona olbrzymią rolę w walce o niepodległość. Podobnie jak olbrzymią rolę odegrała mniejsza, ale bardzo ważna formacja utworzona przez Józefa Piłsudskiego, mianowicie Legiony. Legiony, które zarówno walczyły zbrojnie, jak i sprawiły, że stworzona została struktura polityczno-organizacyjna, która była strukturą niepodległościową. Przywołuję ten czas, dlatego że warto pamiętać dzisiaj, gdy znowu niepodległość jest zakwestionowana. Jest zakwestionowana z jednej strony militarnie przez Rosję, z drugiej strony gospodarczo i ideowo przez ludzi, którzy de facto są kierowani przez Niemcy. Te dwa ataki na Polskę mają olbrzymie dzisiaj znaczenie i musimy być gotowi do przeciwstawienia się tym zagrożeniom nie mniej skutecznie niż byli Polacy wtedy, w 1918 roku. Musimy sobie zdawać sprawę, że ustępstwa dają tylko i wyłącznie kierunek klęsce, tylko i wyłącznie kierunek przegranej, że zarówno w Unii Europejskiej musimy ukształtować naszą obecność jako państwa niepodległego, jako państwa narodowego, jako państwa katolickiego, dla którego formacja ideowa jest kluczem do utrzymania naszej tożsamości, a także kluczem do odbudowy naszej siły gospodarczej i społecznej. A z drugiej strony musimy mieć świadomość, że budowa silnej armii jest rzeczą najważniejszą, jest rzeczą, bez której niepodległości nie utrzymamy. Ja wiem, to wszystko prowadzi do zastanowienia się, ile to będzie kosztowało, jakie będzie miało to konsekwencje gospodarcze dla naszego codziennego życia, każdej z naszych rodzin. To prawda, czasami niepodległość wymaga poświęcenia także naszego życia codziennego. Wymaga poświęcenia naszych możliwości rozwoju gospodarczego, ale bez niepodległości nie będzie ani naszej tożsamości, ani naszej siły gospodarczej, ani naszej możliwości rozwoju gospodarczego każdej z polskich rodzin. Dlatego pamiętajmy, tego dnia, gdy będziemy czcili niepodległość i ich bohaterów, którzy ją odzyskali, pamiętajmy o tym, że dzisiaj musimy także być przygotowani do walki o utrzymanie niepodległości Polski. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
W cotygodniowym felietonie z cyklu Głos Polski wysłuchaliśmy pana ministra Antoniego Macierewicza.